Cześć, witajcie. Dzisiaj taki będzie niestandardowy film, bo będę chciał wyjaśnić jedną ciekawą kwestię. Ostatnio z moim kolegą gadaliśmy <clears throat> przy piwie na temat opętań. Ogólnie jak demony i wszystko próbuje zawładnąć człowiekiem. <clears throat> Ja najlepiej chyba to wyjaśniłem, jak tego umiałem. Ogólnie ja powiedziałem coś takiego, posłuchaj, a ogólnie czym jest człowiek? Czy człowiek nie jest takim biorobotem? No mówi, no w zasadzie tak. No i patrzcie teraz. <clears throat> A czym jest ludzka dusza? Jak nie oprogramowaniem systemowym? Ludzka dusza jest to, jakby powiedzieć na język komputerowy, system operacyjny. Ale ten system operacyjny jest połączony z superkomputerem, który może być gdzieś wewnątrz planety. Sama struktura krystaliczna z różnego rodzaju kryształów w skorupie ziemskiej może być takim właśnie bazą danych i serwerem jednocześnie. Weźcie pod uwagę, że kryształ da się zapisywać. My dopiero ogarniamy technikę zapisu laserowego. A weźcie na chwilę, wywalcie tą swoją logikę myślenia i pomyślcie w mój sposób. A może matka natura wynalazła lepszy sposób zapisu, którego my nie znamy. A co byście powiedzieli, jeżeli by się okazało, że kryształy da się zapisywać w formie warstw przyrostowych? Przecież kryształ rośnie. I podczas wzrostu tego kryształu można informacje zapisywać jednocześnie. <clears throat> Każdy zaraz powie, no chłopie, co ty pierdolisz, to jest wyssane z dupy. Teraz jest to wyssane z dupy, a w przyszłości nauka może potwierdzić to, co ja mówię. No i zobaczcie. I człowiek jest takim biorobotem i ma w sobie duszę, czyli oprogramowanie systemowe. Nieważne jakby to się nie nazywało, ale dalej, słuchajcie. I wszelkie demony, duchy i tak dalej, to są wirusy. I te wirusy próbują przejąć kontrolę nad urządzeniem, a urządzeniem jest ludzkie ciało. Zobaczcie, że we wszystkich opętaniach chodzi głównie o to, żeby przejąć kontrolę nad użytkownikiem. <clears throat> A użytkownikiem jest twoja dusza właśnie. Użytkownikiem ciała jest twoja dusza. O tym właśnie mówię, że w ten sposób pojmowania jest najłatwiej pojąć to, o czym ja właśnie mówię. Że jeżeli przyrównamy ludzką duszę do systemu operacyjnego w komputerze, to wszystko ma logiczny sens. I egzorcyzm jest tak naprawdę formą oprogramowania antywirusowego, które zaczyna czyścić, regenerować. I to ma sens i to się zgadza. I tak to się dzieje. Przecież poprzez słuch, gdy kapłan wypowiada formułki rzymskokatolickie, samochody jeżdżą, co się patrzysz, cholerni taksiarze? <clears throat> To poprzez słuch przecież słowa są przetwarzane na impulsy elektryczne, które biegną do mózgu. Czy to nie jest forma komunikacji? Jest. Po prostu nasza nauka obecnie nie rozumie wielu rzeczy jeszcze, a medycyna tym bardziej. Więc ja tylko mówię, że wszystko da się wyjaśnić, jeżeli podejdziemy odpowiednio do tematu. I właśnie ja mu to powiedziałem, że tak, jeżeli w ten sposób będziemy to rozumieć, to problem mamy rozwiązany. No to on się spytał, no to gdzie my idziemy potem? Ja powiedziałem, potem, jak tu zakończymy naszą egzystencję, idziemy do superkomputera. A co by nie było, gdyby ten superkomputer był całą planetą? To nie jest wykluczone. Są rzeczy, których nauka nigdy nie pojmie. A struktury krystaliczne, które są w skorupie ziemskiej, mają miliardy lat. Pamiętajcie, natura zawsze na wszystko znajdzie sposób. Skoro stworzyła coś takiego jak georeaktor, który sam się zasilał, schładzał, no to znaczy, że potęga planety, na której żyjemy, jest tak ogromna, że my powinniśmy po prostu brać tą potęgę pod uwagę. Żyjemy tu codziennie, pracujemy, mamy rodziny i tak dalej. Ale wy nawet nie macie pojęcia, że drobne, jakby powiedzieć, tyknięcie na planecie i całe wasze miasteczko zostaje zrównane z ziemią przez huragan, tornado, powódź. Wszystko. Jedno małe trzęsienie ziemi rozpierdala dosłownie całą elektrownię atomową. Mam tu na myśli Fukushima Daiichi w Japonii. <clears throat> Więc dlaczego to, co ja mówię, nie miałoby mieć logicznego sensu i tak dalej? Zadajcie sobie to pytanie. Bo to ma logiczny sens.
I te właśnie duchy, dżiny, demony, sam szatan może być po prostu programem, bardzo starym programem, który ma za zadanie wywalić, a raczej odsunąć wasze uprawnienia w waszym ciele na bok i zasiąść jako administrator główny. I zadaniem Kościoła właśnie, jak się człowiek zacznie rozgadywać, to potem się mu pierdzieli już pod kopułą dobrze. Kościoła katolickiego, o właśnie. Kościoła katolickiego zadaniem jest właśnie wypędzenie takiego oprogramowania za pomocą właśnie egzorcyzmu i zabezpieczenie ciebie, żeby to oprogramowanie z powrotem nie wlazło w ciebie. I w 95 przypadkach to się udaje. Zawsze znajdzie się przypadek, gdzie to się nie uda, bo coś. No niestety, wszystkiego nie da się ogarnąć zawsze. Ale to tylko to, co ja mówię, potwierdza się i zlewa się doskonale w całość. To, czego nasza nauka i medycyna nie rozumie, w przyszłości może być zrozumiane. Teraz pewnych rzeczy nie rozumiemy, ale w przyszłości mogą być zrozumiałe i każdy może mieć na ten temat wiedzę. Pozdrawiam serdecznie.